Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnej lekcji w Szkole Maryi. Dzisiaj znajdujemy się w miejscowości Okonek, w parafii pod wezwaniem Matki Bożej od Wykupu Niewolników. Przyznam się szczerze, że pierwszy raz spotkałem się z takim wezwaniem do Matki Bożej i też z takim tytułem parafii. Dzisiaj właśnie w tej miejscowości, tutaj w tej lokalnej społeczności parafialnej, zwrócimy uwagę na owoc Ducha Świętego, jakim, jaką jest czystość. Owoc Ducha Świętego, który chyba dzisiaj jest najbardziej pożądany i naj, naj, najbardziej chyba nadszarpnięty, jeżeli chodzi o życie, życie moralne, o życie, jeżeli chodzi o postępowanie, też o takie planowanie. Dzisiaj ta czystość z jednej strony jest bardzo pożądana, a z drugiej strony jest chyba najbardziej obśmiewana. Że czystość, myślę, że jest bardzo ważnym owocem w życiu człowieka, ale jest też bardzo trudnym w dzisiejszym, w dzisiejszym świecie do utrzymania. Patrząc tak obrazowo, w liście do Koryntian święty Paweł pisze, że my wszyscy, że nasze ciała są świątynią Ducha Świętego. I żeby o taką świątynię zadbać, zatroszczyć się, to trzeba nie lada trudu, chociażby spojrzeć na nasze lokalne kościoły. Zobaczcie, że kiedy trzeba posprzątać kościół, świątynię naszą, wiem, że w parafiach wiejskich, mniejszych są wytyczane rodziny, co tydzień, co niedzielę ksiądz proboszcz czyta, kto sprząta w tym tygodniu kościół, świątynię. W większych parafiach pewnie albo są ludzie zatrudniani, albo się ludzie skrzykują na jakiś dzień. Ale trzeba temu poświęcić czas, wysiłek, trud, jakąś ofiarę też, że trzeba się do tego przyłożyć. Jeżeli chodzi o nas, my, świątynia Ducha Świętego, jest bardzo podobnie. Trzeba po prostu o tą świątynię walczyć i o to, aby owoc czystości w nas po prostu był. Tu, tutaj na tym poziomie, na tej płaszczyźnie walki jest niemały trud, niemała ofiara i jest ciągła walka. Ciągle trzeba się troszczyć o świątynię, o czystość w naszych sercach, w naszych myślach, w naszych uczynkach, w naszym spojrzeniu, w naszym słuchu. Ciągle trzeba o tą czystość dbać. Wiemy doskonale, i to gospodynie domowe powiedzą oraz ci, którzy trochę sprzątają, że nie wystarczy raz posprzątać, żeby było czysto już zawsze. O tą czystość trzeba dbać każdego dnia. Zawsze trzeba coś przetrzeć, coś ułożyć, przestawić, coś pomyć.
I jeżeli chodzi o czystość naszej świątyni, czyli o nasze ciało, naszego ducha, jest dosłownie to samo. Każdego dnia trzeba coś wyczyścić, coś przetrzeć, czemuś się przyglądnąć, coś ustawić, żeby wszystko było na swoim miejscu, po prostu było takie, jakie Bóg tego chce. A Bóg, dając nam owoce Ducha Świętego, chce nam w tym wszystkim pomóc, żeby nasze świątynie były po prostu piękne. Tego Wam życzę szczególnie, jeżeli chodzi o ten owoc. Dzisiaj znajdujemy się w parafii Lotyń, więc yy, zawierzmy księdza proboszcza, księdza wikariusza, wszystkich parafian, yy, modląc się do Matki Bożej i nas samych, by nasze świątynie były czyste i żeby nam nigdy zapału sił do sprzątania naszych świątyń nie zabrakło. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Szczęść Boże, dobrego dnia.